Major! Dobry wieczór! Hej! Cieszy się piesek. Cieszy się. Major się cieszy. Tak jest, bo Major wie, co się będzie działo. Najważniejsze jest, że przyszedł Łukasz, tak? Przyszedł Łukasz dać kolację. Tak, ostatnio pokazaliśmy twoje śniadanie, pokażmy teraz twoją kolację. Typową kolację. Ło, tak. I znowu tutaj, tak, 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 po brzuch. Idziemy po miski Majora. No właśnie, idziemy. Mamy miskę, ta miska zawsze jest czysta. Major domaga się dobrej kolacji, dajmy mu ją. Ciasteczko by chciał? <laughs> Dobre ciasteczko. I oto jest. Półtora puszki karmy, drugie pół z ciasteczkami i może jajkiem. Jeszcze zobaczymy jutro na śniadanie. E! <laughs> Gotowy? Mmm, a już idzie. A już gotowy, żeby dostać jedzenie. Uciekł mi z zasięgu. A, łap piłkę. Gdzie masz piłkę? Major wszędzie znajdzie swoją piłkę. No, już, już. Mmm, kolacja. Mm, dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym smacznym razem. Na razie.